Ostatnią szukaną przez Was frazą są możliwości leczenia migreny. Migrenę leczymy w zależności od tego, ile mamy napadów w ciągu miesiąca. Jeżeli mamy migrenę z rzadkimi napadami, a tutaj mówi się o 2, 3 do 4 napadach w ciągu miesiąca, możemy stosować leki przeciwbólowe. Mamy dwie grupy leków stosowanych w przerywaniu napadu migreny. Są to popularne leki przeciwbólowe, do których należy ibuprofen, naproxen, paracetamol, kwas acetylosalicylowy oraz tryptany, czyli to są takie leki specjalnie dedykowane migrenie, które przerywają napad migreny. Leczenie migreny, napadu migreny też przebiega troszkę inaczej niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni, ponieważ zazwyczaj w przypadku innych bólów bierzemy leki 3 razy dziennie jedna tabletka, 2 razy dziennie jedna tabletka. Natomiast w przypadku napadu migreny ważne jest, żeby przerwać napad bólu głowy. I tu bierzemy na początku bólu głowy 1, 2, 3 tabletki. W zależności od tego, jaki to jest preparat i jaka dawka jest zalecana. Na przykład paracetamol to jest 1000 mg, kwas acetylosalicylowy to jest 1000 mg, ibuprofen to jest 400 do 800 mg jednorazowo na początku bólu głowy. Takie leczenie jest znacznie skuteczniejsze niż dzielenie tej samej dawki w czasie.